Ja jeszcze jestem, czy nie? Jestem, nie? Bo ja nie miałem tak urwać streama. To nie był plan, żeby urwać tak streama. Ja chciałem jeszcze rajda zrobić. A wyjebał mi blue screen. Mój komputer stwierdził, okej, koniec tego, starczy ci. Więc czekajcie, ja tylko zrobię komuś na szybko rajda, bo streamuję z telefonu, zanim on mi się włącza z powrotem. I jutro się widzimy o tej samej godzinie. Jutro też o 17 robię. Nie mam pojęcia, komu zrobić tego rajda. Oh shit. Urwało, jak powiedziałeś, kończymy to jutro. No, no właśnie. Wiem, zdałem sobie sprawę. Ale no. Adamowi rajda? Można. Again. Dobra, to dzięki za streama. Napiszcie coś miłego Adamowi i nie spamujcie mu nic związanego ze mną. A nie pytajcie go o nic. Jak pracuje, jest zajęty, to dajcie mu pracować, napiszcie mu coś miłego i tyle. Ok? Dobra, doceniam. Jutro o 17 się widzimy jeszcze raz. Dzięki za streama. Cześć. See ya.